Akademia Techniczno-Humanistyczna w Bielsku-Białej uruchamia nowe, społecznie potrzebne kierunki studiów kształcące specjalistów dla szeroko pojętego lokalnego biznesu.
I to w zakresie ostatnio transportu uruchomiliśmy ten kierunek, uruchomiliśmy kierunek budownictwo, bardzo potrzebny inżynierowi z zakresu budownictwa. No i uruchomiliśmy ostatnio inżynierię materiałową, bardzo potrzebny kierunek nad badaniem i odkrywaniem nowych materiałów do różnego typu zastosowań, a szczególnie zastosowań nie tylko takich tradycyjnych właśnie w zakresie budownictwa czy środowiska, ale w zastosowań szczególnie lotniczych, a nawet kosmicznych. Mówimy o różnego typu nanomateriałach, materiałach powiedzmy kompozytowych i innych materiałach opartych o, o, o po prostu nowoczesne materiały na bazie światowej.
Kolejnym ważnym aspektem podjętym podczas dzisiejszej konferencji prasowej, w której udział wzięli rektor i prorektorzy Akademii Techniczno-Humanistycznej, jest tak zwane umiędzynarodowienie studiów.
Akademia Techniczno-Humanistyczna jako jedyna uczelnia na Podbeskidziu uruchomiła cały cykl kształcenia w języku angielskim na jednym z kierunków. Jest to kierunek zarządzanie, a specjalność, jaką uruchomiła na kierunku zarządzanie, jest International Management.
Resort nauki przedstawił już wstępne założenia programu umiędzynarodowienia szkolnictwa wyższego. Celem jest doprowadzenie do tego, by więcej studentów i naukowców zagranicznych było na naszych uczelniach, by większy był nasz udział w międzynarodowych projektach badawczych, pozyskiwanie międzynarodowych akredytacji oraz stworzenie odpowiedniego zaplecza dydaktycznego.
Mamy szeroko rozwinięty tak zwany program Erasmus, Erasmus plus. I tu wysyłamy, powiedzmy, taką ilość studentów, jaka do nas już przyjeżdża. Wysyłamy pracowników, wysyłamy pracowników administracji. Do nas również też przyjeżdżają, dostrzegając naszą uczelnię jako uczelnię raczej jedną z mniejszych, ale dostrzegają, że tutaj być walory uczelni, walory Bielska Białej, Podbeskidzia przyciągają właśnie tych ludzi, których my chcemy również kształcić.
Półtora roku temu zapadła decyzja o przeniesieniu wszystkich jednostek uczelni znajdujących się na terenie miasta do kampusu na Błoniach.
Pięć lat temu uzyskaliśmy pieniądze na budowę budynku C dla Wydziału Nauk o Materiałach i Środowisku. Pozyskaliśmy na budowę laboratoriów A i B, pozyskaliśmy również środki na dokończenie tego właśnie najnowocześniejszego budynku L, wykończenie nawet dużej, wielkiej sali na trzysta przeszło osób.
Obecnie planowane są kolejne inwestycje.
Bardzo priorytetowym zadaniem jest budowa laboratorium naukowo-dydaktycznego dla Wydziału Budowy Maszyn, a więc przedłużenie, że tak powiem, budynku, budynku B. E, oczywiście marzy nam się przedłużenie również A budynku, gdzie budowa dla poszczególnych wydziałów. Oczywiście marzeniem jest naszym, żeby wybudować osobne budynki dla każdego z wydziałów, no ale to jest perspektywa, powiedzmy, duża.
A ciągle nam przyświeca ta mapa drogowa, którą chcemy realizować, dojście do uniwersytetu.
Uczelnia planuje między innymi budowę nowej sali sportowej z widownią, a także przeznaczenie obiektów przy ulicy Kustronia, których dzięki porozumieniu ze Skarbem Państwa jest zarządcą, na cele komercyjne. Prorektor do spraw nauki i finansów profesor doktor habilitowany Kazimierz Nikodem poinformował zgromadzonych dziennikarzy o rozwoju kadry naukowej uczelni.
No między innymi dzięki temu, że mamy uprawnienia habilitacyjne w jednej dyscyplinie i uprawnienia doktorskie w trzech dyscyplinach, ten rozwój kadry jest i to można powiedzieć dynamiczny. Szczególnie spektakularne może być to, że w ostatnich miesiącach uzyskaliśmy trzy tytuły profesorskie, to znaczy trzech naszych pracowników uzyskało tytuły profesorskie, czyli tą y, najwyższy stopień, jaki naukowiec może osiągnąć. W roku dwa tysiące czternastym i początku, na początku dwa tysiące piętnastego trzynaście stopni doktora habilitowanego. To są bardzo znaczące liczby.
Kolejny poruszony temat to kwestia współpracy Akademii z przemysłem. Na uczelni istnieje Centrum Innowacji i Transferu Technologii, którego celem jest współpraca z jednostkami gospodarczymi, gdzie opracowany został katalog ofert naukowo-badawczych, które uczelnia może realizować dla jednostek gospodarczych. Ponadto uczelnia przystępuje do różnego rodzaju konsorcjów i klastrów, gdyż założenie w nowym okresie finansowania jest takie, by pieniądze były przeznaczane na duże projekty innowacyjne realizowane przez duże zespoły badawcze.
Jednym z najważniejszych konsorcjów, do których nasza uczelnia przystąpiła, jest tak zwany Instytut Autostrada Technologii i Innowacji. Ten instytut został utworzony z inicjatywy dwóch poważnych, najważniejszych chyba uczelni technicznych w Polsce, mianowicie Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie i Politechniki Wrocławskiej. I nasza uczelnia była sygnatariuszem jednym z osiemnastu w momencie podpisywania tej umowy. Oprócz uczelni w tym konsorcjum bierze udział kilka poważnych instytucji, jak, jak firmy Tauron, Lotos czy ostatnio nawet Telewizja Polska. I założenie jest takie, żeby wspólnymi siłami starać się o większe środki z Unii Europejskiej na realizowanie poważnych tematów.
Prorektor do spraw studenckich i kształcenia profesor doktor habilitowany Henryk Klama poinformował, że Akademia Techniczno-Humanistyczna otrzymała nominację do tytułu Eurosymbol Nowoczesnego Kształcenia dwa tysiące piętnaście za dynamiczny rozwój i realizację idei nowoczesnego kształcenia. Tytuł Symbol dwa tysiące piętnaście oraz Eurosymbol dwa tysiące piętnaście przyznawane są w ramach ogólnopolskiego programu promocyjnego prowadzonego od kilku lat przez wydawcę Monitora Rynkowego. Eurosymbole uwzględniają europejskie inwestycje infrastrukturalne, projekty badawcze, wdrażanie innowacji dzięki pozyskanym środkom unijnym.
Możemy się pochwalić dwoma takimi programami eduka- edukacyjnymi, które wdrażaliśmy w naszej uczelni. Pierwszym z nich to jest Realizowany przez Wydział Zarządzania i Transportu program unijny, w którym opracowano między innymi program kształcenia na kierunku transport. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego zorganizowało w dwa tysiące trzynastym roku konkurs na właśnie wdrażanie systemów zapewnienia jakości oraz wdrażanie krajowych ram kwalifikacji. Wydział Zarządzania i Transportu wziął udział w tym konkursie i jak się okazało, był jednym z laureatów tego konkursu, otrzymał jeden milion złotych na właśnie wdrażanie różnych przedsięwzięć projakościowych. Program kształcenia na kierunku transport został uznany za jeden z najlepszych programów kształcenia na tym kierunku w Polsce i rekomendowany przez Radę Główną Nauki i Szkolnictwa Wyższego jako program wzorcowy. Innym takim programem unijnym, który również z obszaru dydaktyki, który jest realizowany w uczelni, to projekt Inżynier na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Jest to projekt realizowany przez Wydział Budowy Maszyn i Informatyki. I ten projekt został uznany jako jeden z najlepszych projektów realizowanych w Polsce i będzie umieszczony w katalogu dobrych praktyk przygotowywanym przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. No to świadczy o tym, że nasze programy, które przygotowujemy, są najwyższej jakości, a ponadto potrafimy wykorzystać środki unijne.
W najbliższym czasie na terenie kampusu Akademii Techniczno-Humanistycznej na Błoniach odbędzie się wiele ciekawych imprez. Szóste ogólnopolskie zawody uczelni wyższych w ratownictwie medycznym, szesnasty Beskidzki Festiwal Nauki i Sztuki. Ciekawie zapowiada się także program tegorocznych juwenaliów, których gwiazdami będą zespoły Pocahontas i Indios Bravos. Zachęcając do studiowania na Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej z okazji zbliżających się świąt, rektor Akademii złożył świąteczne życzenia wszystkim widzom telewizji regionalnej.
Spotkania w gronie rodzinnym, na śniadaniu wielkanocnym, bo to takie śniadanie wielkanocne jest tradycyjne, pełnym nadziei, radości, miłości w gronie rodzinnym, a same święta niech będą dla Was właśnie spełnieniem Waszych oczekiwań i tą nadzieją na dalsze inne życie. Serdecznie Wam życzę.